Pierwszy test robota kuchennego Kenwood. Będziemy robić ciasto marchewkowe. To co? Ciasto marchewkowe, czas start. Wrzuć następny. Po prostu wrzuć następny.
No tak, ale ja mam różne rozmiary, jak widzisz. Powinno.
Teraz będziemy wyrabiać ciasto na ciasto marchewkowe, zaczynając od ubijania jajek.
Łyżeczkę jajko ocieplić, dodać cukier, dalej ubijać. Dodawać potem olej, potem marchewkę już. I na koniec mąkę. Mąkę to już wymieszam szpatułką, bo to nie ma coś.
Na samym początku może to wyglądać dosyć chaotycznie, ponieważ to są tak naprawdę nasze początki używania tego oto robota Kenwooda. Ale wszystko jeszcze przed nami. No to zaczynamy. Nie dajesz tej misy? Te, tego tu.
Jakiej misy? Osłony?
No, no, nie.
Nie no, do tego chyba mi nie jest potrzebna. Jajka ma gładką masę.
Czekaj.
Dobra, i teraz tak. Yy, no właśnie, możesz się odsunąć.
Na gładką masę. Damy olej. Nie muszę tego trzymać, bo jest prosto, nie? Mam ręce wolne.
No, cały czas ci się to robi, nie?
Myślę, że to już jest gładka masa. Jeszcze chwila. Odpytało na wysokich obrotach. Nawet damy na maksa trochę. Daję olej.
Mhm.
Zwiększymy odrobinę obroty. Ja już teraz będę ręcznie mieszać. Marchewkę wrzucać. I myślę, że już ta masa jest w porządku. Mamy sobie akurat taką ilość ciasta. Teraz trzeba to, no to po prostu rozmieszać.
To chyba musi chodzić na maksa. Tak mi się wydaje, nie? No zobaczmy, jak tu ten hak jest.
Wezmę tam osłonę może w razie W.
No, min, na mi, minimum trzy.
Przepraszam.
Musi to chodzić. I teraz wykorzystujemy hak do wymieszania. Minimum trzy.
Może by faktycznie to wymieszał, może masz rację.
No raczej.
No, to ja nie wiem, nie chcę zepsuć.
No wiem.
Może to chwilę pomiesza. Ja
Teraz widać, jak robot ma dosyć ciężko. Aż chodzi cała głowica.
No bo to jest ten,
Ale wygląda, że zrobi to bardzo tak, jak powinien. No. Ciasta ciężkie, no to ciężko jest wyrabiać ręcznie, dlatego lepiej zdecydowanie jak wyrobi to robot. Ciężkie, ciężkie, ciężkie ciasto. Robot ma tutaj oczywiście pod spodem przystawki. I w ogóle się ten robot nie przesuwa, tak jak jest to w paru innych modelach, to zauważyłem na internecie. To na pewno na plus. No ciekawe, jak będzie wyrabiał ciasto na pizzę, ale o tym przekonamy się na pewno innym razem. No i teraz wyłączamy. Zobaczymy, jak to wyszło. Czyli pierw osłonę.
Dobra, ja już włączam piekarnik.
Ciach. Tak wygląda właśnie hak.
To są takie
Do ciast drożdżowych albo jakichś takich gęstych. Tak jak właśnie to ciasto marchewkowe. No i teraz wykładamy na blachę. Wcześniej jest to oczywiście wysmarowane, lekko mąką posypane. No i teraz formujemy. No i teraz będziemy mielić orzechy, wykorzystując właśnie do tego młynek z zestawu. Tak wygląda młynek. Szybki montaż. Trzeba tylko pamiętać, że w instrukcji obsługi jest tutaj opisane, jakie urządzenia y, mogą maksymalnie pracować. Tak jak załóżmy młynek nie może chodzić przez pół godziny, nie wyłączając w ogóle go. Pamiętajcie o tym, żeby nie spalić, żeby nie spalić właśnie tego robota planetarnego. No, dosłownie parę sekund i jest, jest posypka, posypka orzechowa naturalna.
posypka orzechowa.
No i teraz będziemy mieszać serek mascarpone, wykorzystując właśnie mieszadło typu K. Zobaczymy, jak sobie poradzi ten robot.
Fajnie przełożone masłem.
Czyli tak, do masła dosypujemy cukier puder.
Na oko. A, z tyle zobaczymy. Zresztą nie musi być jakieś mega przesłodzone.
Teraz mascarpone. Kolejny serek. I tak prezentuje się w całości ciasto marchewkowe. Naprawdę polecam. Czyli jak można było zauważyć, całe ciasto, wszystkie produkty zostały wymieszane, zmielone i tak dalej, właśnie wykorzystując robota planetarnego Kenwood. To wszystko w tym materiale, a Ciebie, jeżeli interesuje tani, inteligentny dom od firmy Xiaomi, nie tylko, to sprawdź moje inne filmy. I nie zapomnij zostawić subskrypcji i łapki w górę. To wszystko w tym materiale, a my widzimy się już niebawem. Trzymajcie się. Cześć.